Cześć, fajnie, że znów się widzimy, a jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, to witam Cię bardzo serdecznie. Unikalny Bazarek powstał z mojej miłości do rękodzieła. Zobaczysz tutaj materiały, których używam, moje prace oraz jak coś zrobić. Znajdziesz mnie również na Facebooku, Instagramie oraz na mojej stronie internetowej unikalny bazarek kropka p l. A jeżeli spodobał Ci się mój kanał, to zachęcam Cię do subskrypcji. Dzień Dziecka już za nami, czas pomyśleć o Dniu Ojca. Dzisiaj podrzucę Wam trzy pomysły na prezenty, które zrobisz samodzielnie. Będzie od Ciebie to wymagało pracy, zaangażowania oraz czasu, ale na pewno warto, bo nic tak nie cieszy jak prezent wykonany samodzielnie przez bliską osobę. To co? Zaczynamy! Pomysł pierwszy. Samodzielnie pomalowana filiżanka. Nic tak nie cieszy jak pyszna kawa wypita w takiej filiżance. Listę, co będzie potrzebne, podam Ci za chwilę. Jedyne, co chciałabym Ci powiedzieć, że pamiętaj, że nie można takiej filiżanki myć w zmywarce i od razu po umyciu trzeba ją wytrzeć do sucha, a będzie służyła długo. Do wykonania ręcznie malowanej filiżanki będziesz potrzebować filiżanki bez wzoru, najlepiej białej, bo taka będzie się najlepiej prezentować. Farb do szkła. Na rynku masz do wyboru farby witrażowe, farby kryjące. Najlepiej na początek kup zestaw. To się najlepiej opłaca. Zerknij też do popularnych sklepów, czasami są zestawy po dziesięć złotych nawet. Pędzle, lakier ochronny. Nie jest on obowiązkowy, ale jak pomalujesz taką filiżankę takim specjalnym lakierem, po prostu ona będzie trwalsza. Musisz ją tylko wypalić w piekarniku. Pomysł drugi. Samodzielnie wykonane pudełko na drobiazgi. Może być na pendrive'y, na zegarek, na inny prezent. Świetnie się prezentuje, dobierz tylko barwę odpowiednie dla mężczyzny i na pewno będzie zadowolony. Do ręcznie malowanego pudełka będziesz potrzebował oczywiście drewnianego pudełeczka, które spokojnie kupisz w internecie lub w sklepie plastycznym. Farb akrylowych, które są najlepsze do malowania na drewnie czy sklejce, pędzli oczywiście i lakieru ochronnego, tego samego, którego y, użyliśmy przy malowaniu filiżanek. Jest to lakier szklący firmy Renesans. Dla mnie on jest najlepszy, fajnie wypala się w piekarniku. Pomysł trzeci. Własnoręcznie pomalowana butelka, do której wlejesz jakiś ulubiony taty napój. Nie wnikam, co tam będzie. Wybierz tylko jakąś dobrze prezentującą się butelkę i ją pomaluj. Prezent gotowy.
Aby wykonać taką ręcznie malowaną butelkę, będziesz potrzebować ładnej, ozdobnej butelki. Farb do szkła, takich samych, jakie używaliśmy przy malowaniu filiżanki, pędzli i opcjonalnie lakieru ochronnego, jeżeli chcesz, żeby butelka była naprawdę trwała, chociaż nie jest to obowiązkowe. To byłoby wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że któryś z pomysłów Ci się spodobał i pokusisz się o wykonanie, bo nie ma nic piękniejszego niż otrzymanie takiego prezentu, który ktoś bliski wykonał dla nas. Cześć i do zobaczenia za tydzień.